Lekarze z Wojskowego Instytutu Medycznego uratowali życie trzynastoletniemu chłopcu. Przeprowadzili zabieg leczenia ostrego udaru mózgu. To wyjątkowo trudna sytuacja, bo udar występuje u małych pacjentów niezwykle rzadko.
Chłopiec zasłabł na lekcji wychowania fizycznego.
Sytuacja była bardzo dynamiczna, wszystko działo się bardzo szybko. Chłopiec trafił już po dwóch godzinach do szpitala w Ciechanowie. No oczywiście zdajemy sobie sprawę, że każda minuta w walce z udarem niedokrwiennym mózgu jest ważna.
Potem karetka przewiozła go do Wojskowego Instytutu Medycznego przy Szaserów. Lekarze przeprowadzili skomplikowany zabieg trombektomii mechanicznej. Takie zabiegi lekarze wykonują u osób dorosłych.
Taka sytuacja zdarzyła się po raz pierwszy. Udało nam się wykonać z sukcesem zabieg udrożnienia tętnicy mózgowej u trzynastolatka. Niedrożna była tętnica, która zaopatrywała dwie trzecie mózgu tego chłopca.
Tym samym lekarze uratowali chłopcu życie. Trzynastolatek przebywa teraz w Centrum Zdrowia Dziecka.
Stan pacjenta diametralnie się poprawił. Pacjent mówi pełnymi zdaniami, czasami mowa jest jeszcze niewyraźna, natomiast to jest do wypracowania.
Przed chłopcem jeszcze długie leczenie, ale jego życiu nie zagraża niebezpieczeństwo.